Oglądasz filmy i seriale, ale nie chcesz płacić pełnej ceny za abonament w popularnych serwisach streamingowych? Nikt z rodziny lub znajomych nie chce się złożyć na wspólną subskrypcję? Możesz skorzystać z Gamsgo. Kupisz tutaj za ułamek ceny abonament na popularne serwisy streamingowe takie jak Netflix, HBO czy nawet ChatGPT, Spotify i wiele więcej. Skorzystaj z linku poniżej i wprowadź kod promocyjny, aby kupić subskrypcję współdzieloną za ułamek ceny. Jeśli chcesz zaoszczędzić, to dobra okazja.
Krokodyl, który przechytrzył wszystkich myśliwych, tygrys z ponad 400 ofiarami i wilk, który nawiedzał całe miasteczko. Te zwierzęta nie były legendą, one naprawdę istniały. A potem jest Gustav. Miejscowi w Burundi mówią o nim półgłosem, jakby mógł ich podsłuchiwać. Mówią, że ma ponad 6 metrów długości, waży około 1 tony i przetrwał więcej postrzałów niż niektóre pojazdy wojskowe. Nie jest tylko duży, jest przerażająco inteligentny. Przez całe dekady Gustav rządził wodami rzeki Rusi i północnymi brzegami jeziora Tanganika. Ludzie tam nie pływali. Nie łowili ryb z brzegu. Niektóre wioski wręcz całkowicie się przeniosły, bo kiedy Gustav się pojawiał, coś albo ktoś znikał. Niektóre relacje przypisują mu śmierć ponad 300 osób. Ta liczba jest dyskutowana, ale nawet jej ułamek wystarcza, żeby uznać go za jednego z najniebezpieczniejszych krokodyli w historii. Ofiary często znajdowano z głębokimi śladami po ugryzieniach, ale wiele ciał nie odnajdywano w ogóle. Łodzie znikały bez śladu, tropy prowadziły do brzegu rzeki i urywały się przy wodzie. Potem już nic. Ludzie zaczęli mówić, że to nie jest zwykłe zwierzę, tylko demon. W dokumentach, które później o nim powstały, Gustav wyglądał bardziej jak potwór z filmu niż prawdziwy drapieżnik. A jednak każda klatka nagrania, każdy wywiad z przerażonymi mieszkańcami mówił coś innego. On jest prawdziwy. Był szczękami dżungli. Ogromny, cichy i praktycznie nie do zatrzymania. Jego ciało jest pokryte bliznami, głębokimi śladami po walkach z rywalami i ranami po kulach, które odbijały się od jego pancernej skóry. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech jest duży guz na pysku i brak jednego zęba. Właśnie dzięki tym cechom eksperci potrafili go rozpoznać, nawet gdy światło było słabe albo woda mętna. Do dziś nikt nie wie, czy Gustav wciąż żyje. Miałby już dobrze ponad 70 lat, co jest wiekiem naprawdę zaawansowanym nawet jak na krokodyla. Ale jego imię nadal budzi dreszcze w społecznościach żyjących nad brzegami jeziora Tanganika. Ludzie unikają wody. Ostrzegają dzieci, żeby nie zbliżały się do brzegu, bo nawet jeśli Gustawa już nie ma, to strach, który po sobie zostawił, nigdy nie zniknął.
Nigdy go nie złapano, nigdy nie trzymano w klatce. Żył na wolności, polował na co chciał i przechytrzył każdego, kto próbował go zatrzymać. Zasubskrybuj kanał PaFi, żeby nie przegapić kolejnych takich historii. Jeśli Gustav rządził rzekami, to tygrysica z Champawat była właścicielką dżungli i pobliskich wiosek też. Nie była tylko postrachem. Była jak duch, który atakował w biały dzień. Bengalska tygrysica, która poruszała się między Nepalem a północnymi Indiami jak wiatr, zostawiając po sobie tylko ciszę i krwawe ślady. Jej licznik ofiar zatrzymał się na liczbie 436 osób. To nie jest legenda. To potwierdzona liczba zapisana w oficjalnych dokumentach. A mimo to nikt nie potrafił jej powstrzymać. Swoją serię ataków zaczęła w Nepalu, gdzie przerażeni mieszkańcy porzucali całe wioski. Rząd próbował ją wytropić i zabić, ale bez skutku. W końcu udało im się tylko jedno. Przepędzili ją przez granicę do Indii. To jej nie zatrzymało. Dało jej tylko nowy teren łowiecki. Zabierała życie ludziom w chatkach, na drogach, na polach. Nie bała się ludzi, wolała ich. Żaden tygrys wcześniej nie zabijał w taki sposób i właśnie to czyniło ją tak nieprzewidywalną. Nie atakowała w panice. Tropiła, czekała, polowała. Mieszkańcy żyli w ciągłym strachu. Drzwi były barykadowane. Dzieciom nie pozwalano wychodzić na zewnątrz. Nawet wojsko nie paliło się do tego, żeby się nią zająć. Dopiero Jim Corbett, doświadczony myśliwy, podjął wyzwanie, żeby ją wytropić. Spędził całe dni badając jej zwyczaje, ucząc się jej ścieżek. Kiedy w końcu stanęli naprzeciwko siebie, ona się nie cofnęła. Sekcja zwłok ujawniła coś zaskakującego. Jej zęby były uszkodzone. Nie była już w stanie normalnie polować na tradycyjną zwierzynę, więc przerzuciła się na łatwiejszy cel. Na nas. Jej śmierć zakończyła koszmar. Ale historia nie zniknęła. Została legendą. Przypomnieniem, że nawet najbardziej majestatyczny drapieżnik może stać się czymś zupełnie innym, kiedy jest zdesperowany. Dżungla nie obchodzi, kim jesteś, a czasami natura po prostu przestaje trzymać się zasad. Wyglądał majestatycznie, poruszał się w wodzie z gracją, był ulubieńcem publiczności. Ale za czarno-białym pięknem Tikuma kryła się historia o wiele mroczniejsza, niż ktokolwiek się spodziewał. Tikum był największą orką w niewoli, ważył około 12 tysięcy funtów, czyli mniej więcej 5400 kilogramów. Występował w SeaWorld, wyskakując wysoko nad wodę i chlapiąc pierwsze rzędy. Dzieci piszczały z zachwytu. Rodziny robiły zdjęcia. Ale Tikum nie urodził się po to, żeby stać na scenie. Został zabrany z oceanu u wybrzeży Islandii, gdy był jeszcze młodym cielakiem. Niewola go zmieniła. Z czasem jego zachowanie stawało się coraz bardziej nieprzewidywalne. Trenerzy to zauważali, ale pokazy trwały dalej, aż do tragedii.
Tikum był zamieszany w śmierć trzech osób podczas swoich lat spędzonych w niewoli. Najgłośniejszy incydent wydarzył się w trakcie występu na żywo, gdy doświadczona trenerka została wciągnięta pod wodę. To wydarzenie wstrząsnęło światem i obnażyło prawdę, której wielu wcześniej nie chciało dostrzec. Jeden z filmów dokumentalnych uchylił kurtynę i pokazał, jak naprawdę wygląda życie w niewoli dla takich zwierząt jak Tikum, małe zbiorniki, izolacja, ciągły stres. Orki są niesamowicie społeczne i inteligentne, a trzymanie ich z dala od naturalnego środowiska może stworzyć coś nieprzewidywalnego i niebezpiecznego. Historia Tikuma zmieniła wszystko. Opinia publiczna zaczęła się od niego odwracać, rosły protesty. SeaWorld musiało stawić czoła bataliom prawnym i ostatecznie całkowicie zrezygnowało z pokazów z orkami. Kiedy Tikum zmarł w roku 2017, stał się symbolem nie tylko zagrożenia, ale przede wszystkim ceny, jaką płacimy za traktowanie dzikich drapieżników jak cyrkowe atrakcje. Jego historia zmusiła świat do uważniejszego przyjrzenia się temu, jak obchodzimy się z naturą. I przypomniała, że ocean nie jest placem zabaw. To osobny świat, rządzący się własnymi zasadami, których my ledwie zaczynamy rozumieć. Na początku XX wieku kolejny cień zaczął krążyć po lasach północnych Indii. Tym razem miał smukłe ciało i ciche kroki lamparta. Lampart z Panar, nazywany przez miejscowych Li, stał się jednym z najgroźniejszych lampartów, jakie kiedykolwiek odnotowano. Przypisywano mu śmierć ponad 400 osób. Większość ludojadów zabija kilka ofiar, po czym znika albo zostaje szybko wytropiona. Li trzymał się okolicy przez lata. Podobnie jak lampart z Rudra Prayag, nie czekał głęboko w dżungli. Podchodził blisko, za blisko, do wiosek, a nawet miasteczek, czasem wciągając ludzi z otwartych drzwi. Ludzie zaczęli traktować las jak przeklęty, unikali ścieżek, budowali mocniejsze ogrodzenia, ale nic nie pomagało. Przyczyna? Najprawdopodobniej mieszanka zranienia i okazji. Eksperci uważają, że Lee mógł przerzucić się na ludzi po tym, jak został ranny, albo po prostu zorientował się, jak łatwo jest na nas polować. W tamtym okresie choroby na szeroką skalę i klęski głodu zaburzyły naturalną równowagę, a dzikiej zwierzyny zaczęło brakować. Ten rozchwiany ekosystem dał drapieżnikom powód, by zmienić obiekt zainteresowania. Po raz kolejny na scenę wkroczył Jim Corbett. Po wielu dniach tropienia zwierzęcia i rozmów z przerażonymi mieszkańcami, Corbett w końcu zastrzelił lamparta. W swoich późniejszych wspomnieniach opisywał Lee nie jako uosobienie zła, ale jako ofiarę zniszczonego środowiska. Mimo to liczby robią wrażenie. Setki utraconych istnień, społeczności na zawsze naznaczone strachem i jedno zwierzę, którego cień do dziś unosi się nad mglistymi lasami północnych Indii. Przenieśmy się teraz w środek gorącego lata roku 1916.
Wybrzeże Jersey, plaże zapchane ludźmi, a pod falami w stronę brzegu zbliża się koszmar. W ciągu zaledwie 12 dni seria ataków rekinów wstrząsnęła stanem New Jersey, jak scena wyjęta wprost ze Szczęk. Z tym, że to było prawdziwe i wydarzyło się na wiele dekad przed powstaniem filmu. Wszystko zaczęło się w miejscowości Beach Haven, gdzie pływak zniknął w płytkiej wodzie. Potem doszło do kolejnego ataku w Spring Lake. Panika rozlała się błyskawicznie. Ale to, co naprawdę zmroziło wszystkich, dopiero miało nadejść. Rekin nie zatrzymał się na plaży. Wpłynął do Matawan Creek, wąskiej, mętnej odnogi rzeki, oddalonej o wiele kilometrów od oceanu, i zaatakował trzy osoby jednego popołudnia. Wtedy strach zamienił się w totalną histerię. Gazety w całym kraju pisały o rekinowej panice. W końcu w zatoce Raritan miejscowy rybak złowił dużego żarłacza białego o długości około 2 metrów 30 centymetrów. W jego żołądku znaleziono ludzkie szczątki. Wielu uznało, że to właśnie ten sam rekin, który odpowiadał za ataki. Czy był jedynym, do dziś jest przedmiotem sporów, ale po jego złapaniu terror ustał. Te wydarzenia całkowicie zmieniły sposób, w jaki ludzie patrzyli na rekiny. Przed rokiem 1916 większość uważała, że rekiny nie są niebezpieczne dla człowieka. Ten mit pękł w jednej chwili. Nawet naukowcy musieli na nowo przemyśleć wszystko, co sądzili o rekinach i ich zachowaniu. Ataki z roku 1916 zainspirowały Petera Benchley'a do napisania Szczęk. Powieści, która później stała się filmem wyreżyserowanym przez Stevena Spielberga i sprawiła, że całe pokolenie zaczęło dwa razy się zastanawiać, zanim weszło do oceanu. I chociaż dziś większość rekinów nie stanowi realnego zagrożenia dla ludzi, pamięć o tamtych 12 dniach nadal unosi się nad wodą jak cień. Więc następnym razem, gdy będziesz spacerować po spokojnym wybrzeżu, pamiętaj, czasem niebezpieczeństwo nie ryczy, czasem przepływa tuż pod powierzchnią, dokładnie pod twoimi stopami. Miała na imię Topsy i jej historia jest jednocześnie legendarna i tragiczna. Była azjatycką słonicą, która większość życia spędziła w cyrkach, źle traktowana, nierozumiana i popychana coraz dalej poza granice wytrzymałości. Na początku XX wieku Topsy trafiła na czołówki gazet nie z powodu występu, ale ze względu na sposób, w jaki jej historia się zakończyła. Zaczęto o niej mówić jako o słonicy agresywnej, ale gdy przyjrzeć się bliżej, obraz staje się jaśniejszy. Była bita przez opiekunów i zmuszana do wykonywania sztuczek w hałaśliwym, skrajnie stresującym otoczeniu. Pewnego dnia w końcu pękła po kolejnym sprowokowaniu. Jej los został przesądzony, nie dlatego, że była dzika, tylko dlatego, że się broniła. Właściciele postanowili się jej pozbyć, ale zamiast zrobić to po cichu, zobaczyli w tym okazję do show.
W roku 1903 zorganizowali na Coney Island publiczną egzekucję. A żeby było jeszcze bardziej szokująco, wybrali prąd elektryczny. Nagranie z tego wydarzenia istnieje do dziś. Trudno je oglądać. Ogromne zwierzę, kiedyś pełne siły i życia, powalone nie przez naturę, ale przez ludzi. Historia Topsy nie jest opowieścią o zemście czy wrodzonej agresji. To historia o konsekwencjach, o tym, co się dzieje, gdy dzikie zwierzęta wyrywa się z ich świata i wrzuca do takiego, do którego nigdy nie były stworzone. Dzisiaj Topsy jest wspominana jako symbol, ostrzeżenie przed wykorzystywaniem zwierząt i bolesny rozdział w długiej, skomplikowanej relacji między ludźmi a innymi gatunkami. Poznaliśmy już krokodyle zbyt sprytne, by dać się złapać, tygrysy o bezszelestnych krokach i rekiny, które na zawsze zmieniły życie na plażach. Ale czasem najbardziej niebezpieczne zwierzę to nie to, które poluje w dziczy, tylko to, które człowiek zapędził do ostateczności. Te istoty nie były czarnymi charakterami, były ocalałymi, a ich historie przypominają nam, że nawet w najdzikszych zakątkach ziemi natura niczego nie zapomina. To już wszystko. Które z tych zwierząt przestraszyło cię najbardziej? Zanim wilkołaki zaczęły straszyć ludzi w horrorach, jedna prawdziwa bestia terroryzowała francuską wieś. W połowie XVIII wieku w cichej, rolniczej krainie zwanej Gévaudan coś zaczęło atakować ludzi i absolutnie nie zachowywało się jak zwyczajny drapieżnik. To coś poruszało się jak duch, uderzało w biały dzień i ignorowało bydło. Atakowało prosto ludzi. Świadkowie opisywali je jako ogromne, o czerwonawym futrze, długim ogonie i przerażających zębach. Niektórzy mówili, że wygląda jak wilk, tylko znacznie większy. Inni przysięgali, że to w ogóle nie był wilk, tylko coś innego, nienaturalnego. W ciągu zaledwie kilku miesięcy strach rozlał się po całym kraju. Miejscowi zaczęli się zbroić. Francja wysłała zawodowych myśliwych, a nawet oddziały wojskowe. Ludzie szeptali, że to kara z zaświatów. Inni byli przekonani, że to jakiś egzotyczny zwierz, który uciekł z prywatnej menażerii, albo efekt chorego eksperymentu, który wymknął się spod kontroli. Niektórzy twierdzili nawet, że bestii jest kilka. Król Francji w końcu wysłał swojego najlepszego strzelca, Jeana Chastela. W roku 1767 Chastel zastrzelił dużą, wilkopodobną bestię, którą uznano za tę właściwą. Po tym wydarzeniu ataki ustały, ale sceptycy do dziś mówią, że to nie musiało być to samo zwierzę, które odpowiadało za wszystkie wcześniejsze tragedie. Do tej pory nikt tak naprawdę nie wie, czym była ta istota. Może zmutowanym wilkiem, może czymś zupełnie innym. Pewne jest jedno. Nawiedzała lasy Gévaudan jak coś żywcem wyjętego z horroru.
I gdyby kiedyś jakaś platforma postanowiła zekranizować tę historię, nikt nie powinien być zdziwiony. Ten scenariusz praktycznie pisze się sam. W mętnych bagnach Alabamy i Florydy krąży legenda, która za nic nie chce umrzeć. Jej bohaterem jest dwupalczasty Tom. I tak, naprawdę miał tylko dwa palce w jednej stopie. Resztę zmiażdżyła kiedyś stara potrzaskowa pułapka na niedźwiedzie. Ale to nieutykający chód zrobił z Toma postrach. Lokalnie opowiadane historie z lat 20. XX wieku mówią o aligatorze tak ogromnym, tak sprytnym i tak agresywnym, że terroryzował całe miasteczka. Znikało bydło, przepadały psy, a potem zaczęli znikać też ludzie. Bagna jakby szeptały jego imię. Zostawiał ogromne ślady przy wodzie i znikał, zanim ktokolwiek zdążył go zobaczyć. Ci, którym udało się go dostrzec, przysięgali, że miał co najmniej około 4 metrów 30 centymetrów długości, do tego czerwono połyskujące oczy. Rolnicy próbowali wszystkiego. Strzelb, dynamitu, a nawet regularnych polowań na aligatory. Jeden człowiek wrzucił podobno beczkę dynamitu do stawu, w którym ostatnio widziano Toma. Wybuch wyrzucił w górę błoto i ryby. A Tom? Tom po prostu odpłynął, nietknięty. Z czasem dwupalczasty Tom stał się czymś pomiędzy ludową opowieścią a realnym lękiem. Jedni twierdzili, że żył całe dziesięciolecia, pojawiając się ponownie w kolejnych latach, daleko od miejsca, gdzie widziano go na początku. Inni wierzyli, że nigdy nie był jednym aligatorem, tylko całym szeregiem potworów, które przejęły jego legendę. Mimo to żaden myśliwy nigdy nie potwierdził, że go zabił. Tom pozostał ostatecznym duchem bagien. Co ciekawe, jego historia nie jest powtarzana z uśmiechem pod nosem. Starsi mieszkańcy przysięgają, że to prawda. Pisarze przerobili go na bohatera książek. Trafił nawet do artykułów w gazetach. Niezależnie od tego, czy był jednym aligatorem, czy wieloma, jedno jest pewne. Dwupalczasty Tom odcisnął w folklorze południa tak głęboki ślad, że wystarczy go na całe stulecie. Tysiące kilometrów dalej, w ośnieżonych lasach Hokkaido, Japonia stanęła twarzą w twarz z własnym potworem. W roku 1915 ogromny niedźwiedź brunatny zszedł z gór do małej osady Sankebetsu. To, co stało się później, było tak przerażające, że do dziś omawia się to w szkołach. Niedźwiedź zaatakował kilka domów, walił w drzwi tak, jakby były z papieru. W środku ludzie ledwo mieli czas zareagować i nie było tak, że przyszedł tylko raz. Wracał przez kolejne dni. To właśnie odróżniało go od typowych ataków. Większość zwierząt atakuje raz i ucieka. Ten niedźwiedź wracał w kółko, polując na tych, którzy przeżyli. Nie dało się go przepędzić hałasem ani ogniem. Sprawiał wrażenie, jakby się uczył. Z każdym kolejnym atakiem był szybszy, brutalniejszy i jeszcze bardziej pozbawiony strachu. Całe rodziny uciekały z wioski. Mężczyźni z karabinami stali na skraju lasu, próbując go powstrzymać.
Jednym z najbardziej mrożących krew w żyłach elementów tej historii jest to, że niedźwiedź używał tych samych ścieżek za każdym razem. Poruszał się jak wyszkolony drapieżnik, jakby znał ten teren lepiej niż ktokolwiek inny. Niektórzy twierdzili, że kieruje nim żądza zemsty. Inni mówili, że po prostu odkrył, iż ludzie są łatwą zdobyczą. W końcu sprowadzono doświadczonego myśliwego o nazwisku Yamamoto. Po intensywnych poszukiwaniach odnalazł niedźwiedzia i oddał do niego strzał. Trzeba było kilku kul, żeby w końcu go powalić. Kiedy bestia wreszcie runęła na ziemię, wioska mogła odetchnąć. Ale to już nie było to samo miejsce, co wcześniej. Nawet dziś w niewielkim muzeum niedaleko tamtej okolicy stoi replika potwora. Nie po to, żeby go gloryfikować, ale żeby przypominać, że natura nie zawsze grzecznie siedzi w tle. Czasem puka w drzwi, a czasem ma twarz czegoś, na co nikt nie jest przygotowany. Dokładnie tak jak wtedy, w wzgórzach Francji. Niektóre drapieżniki nie czekają, aż wejdziesz na ich teren. To one przychodzą do ciebie. W przypadku lamparta z Rudra Prayag oznaczało to wślizgiwanie się do domów, świątyń, a nawet zatłoczonych wiosek w środku nocy i znikanie razem z ofiarami. Ten lampart nawiedzał miasteczko Rudra Prayag w północnych Indiach przez prawie 10 lat. Miejscowi bali się zasypiać. Drzwi były zamykane na wszystkie zasuwy. Ogniska paliły się całą noc, ale nic nie potrafiło go powstrzymać. Między rokiem 1918 a 1926 Lampartowi przypisywano co najmniej 125 ludzkich ofiar. Nie w dziczy, nie w odległych lasach, tylko w domach ludzi, czasem zaledwie kilka kroków od śpiących rodzin. Żadne zwierzę wcześniej nie atakowało w taki sposób. Był śmiały, wyrachowany i wyjątkowo cierpliwy. Unikał pułapek. Wiedział, kiedy uderzyć. Niektórzy mówili, że nabrał smaku na ludzkie mięso, gdy żerował w czasie dawnej epidemii, kiedy nie zawsze udawało się zapewnić zmarłym normalny pochówek. Brytyjskie władze wezwały w końcu jednego człowieka, Jima Corbetta, tego samego myśliwego, który powstrzymał tygrysicę z Champawat. Nawet on przyznał, że ten lampart był zupełnie inną ligą. Zajęło mu 2 lata, zanim go wytropił i w roku 1926 w końcu zastrzelił. Do tego czasu lampart stał się żywym cieniem. Każde trzaśnięcie gałęzi czy szmer w zaroślach wystarczyły, żeby ludzie uciekali w popłochu. Kiedy w końcu go zabito, wyglądał jak zwyczajny lampart, ale dla mieszkańców Rudra Prayag był czymś znacznie więcej. Był symbolem strachu, a jego historia stała się przestrogą znaną w całym regionie.
Nawet najpiękniej poruszające się drapieżniki mogą zmienić się w coś o wiele bardziej przerażającego, gdy zdesperowane zaczynają przekraczać wszystkie granice. Wilki zazwyczaj nie atakują ludzi. Są ostrożne, skryte i rzadko podchodzą blisko ludzkich siedzib. Ale kiedyś, w spokojnych zimowych lasach Szwecji, jeden samotny wilk odwrócił ten schemat do góry nogami i zamienił cichą wieś w miejsce pełne lęku. Między grudniem roku 1820 a marcem roku 1821 jeden wilk rozpoczął serię ataków, która przeszła do historii. W regionie Gysinge zaatakował ponad 30 osób i zabił 12. Była to jedna z najkrwawszych serii ataków wilka na ludzi, jaką kiedykolwiek odnotowano w Europie i nikt się jej nie spodziewał. Ten wilk nie zachowywał się jak inne, nie kręcił się po skraju gospodarstw, nie podkradał się do inwentarza. Wchodził prosto na teren ludzi, na drogi, podwórza, czasem niemal pod same drzwi. Mieszkańcy byli w szoku. Nie mierzyli się ze stadem, tylko z jednym zdeterminowanym drapieżnikiem. Powód jego zachowania był równie niepokojący jak same ataki. Z zapisów wynika, że wilk ten był przez część życia wychowywany w niewoli. Prawdopodobnie w ramach chybionego pomysłu oswajania dzikich zwierząt. Gdy uciekł albo został wypuszczony, nie miał w sobie typowego dla wilków lęku przed ludźmi. Dla niego ludzie nie byli zagrożeniem, byli celem. Panika przetoczyła się przez okolice. Władze wezwały myśliwych, rozpoczęto zakrojone na szeroką skalę poszukiwania. Ataki trwały, aż w końcu udało się wytropić wilka i go zastrzelić, ale szkody były już wyrządzone. Gysinge już nigdy nie było takie samo. W cichym miasteczku Bunowan na Filipinach, w mętnych wodach, kryło się coś ogromnego. Ludzie szeptali o znikającym bydle, a potem o zaginionym rybaku. Mieszkańcy bali się i mieli ku temu powody. Tam, na zewnątrz, czaiła się potężna istota i było jasne, że nie jest tylko przypadkowym gościem. Tym czymś okazał się Lolong, krokodyl różańcowy tak ogromny, że pobił światowe rekordy. Gdy w roku 2011 w końcu udało się go schwytać, waga opowiedziała całą historię. Miał ponad 6 metrów długości i ważył ponad 1000 kilogramów. Był wielkości małej łodzi, a jego szczęki były na tyle silne, że mogły zmiażdżyć wszystko, co podeszło zbyt blisko. Złapanie go nie było łatwe. Zajęło to całe tygodnie tropienia, wymagało pracy dziesiątek ludzi i użycia stalowych lin zaprojektowanych do przytrzymywania ciężarówek. Nazwano go Lolong, na cześć jednego z lokalnych łowców krokodyli, który pomagał w akcji i niestety zmarł, zanim zdążył zobaczyć jej finał. Uważano, że Lolong stał za kilkoma atakami w okolicy, w tym za zniknięciem młodej dziewczyny oraz rybaka. Choć dokładnych liczb nigdy nie potwierdzono, sam jego rozmiar wystarczał, by wytłumaczyć skalę strachu.
Mieszkańcy zamienili gigantycznego gada w atrakcję turystyczną. Zbudowali specjalny wybieg i zaprosili ludzi z całego świata, żeby zobaczyli potwora, który kiedyś rządził ich rzeką. Jednak niewola nie zawsze służy dzikim olbrzymom. Zaledwie 2 lata po schwytaniu Lolong zmarł na zapalenie płuc i niewydolność narządów. Jego śmierć wywołała ogromną dyskusję. Czy takie stworzenia w ogóle powinno się łapać, czy raczej zostawiać je w spokoju, by dalej rządziły swoimi wodami? Do dziś sama myśl o Lolongu sunącym bezgłośnie pod powierzchnią wody wywołuje u ludzi ciarki, bo nie był po prostu dużym krokodylem. Był dowodem na to, że niektóre potwory naprawdę istnieją i nie mieszkają w naszej wyobraźni. Żyją w rzekach, których nawet nie odważamy się przepłynąć. Wzgórza Nilgiri w południowych Indiach to kraina plantacji herbaty, gęstych lasów i stromych wąwozów. To także teren tygrysów. Większość z nich trzyma się z dala od ludzi, unikając kontaktu. Ale w latach 50. XX wieku jedna tygrysica postąpiła inaczej. Ta młoda samica zaczęła atakować ludzi w pobliżu lasów Segur i bardzo szybko zyskała reputację jednego z najgroźniejszych kotów w całym regionie. Nie kryła się, obserwowała. Wieśniacy zgłaszali, że widywali ją tuż za linią drzew, nieruchomą jak posąg, czekającą. W ciągu zaledwie kilku tygodni obwiniano ją o śmierć 5 osób. To, co czyniło ją szczególnie niebezpieczną, to jej spokój. Żadnych szaleńczych szarż, żadnego chaosu. Skradała się tak, jakby została do tego stworzona. Ataki zawsze miały podobny schemat. Ktoś wychodził z domu po drewno albo sprawdzić bydło i już nie wracał. Grupy poszukiwawcze znajdowały ślady wleczenia, odciski łap i nic więcej. Jej pewność siebie potrafiła podkopać nawet doświadczonych tropicieli. Polowanie, żeby ją powstrzymać, poprowadził Kenneth Anderson, jeden z najsłynniejszych indyjskich myśliwych i autorów. W swoich późniejszych książkach opisywał tę tygrysicę jako istotę potężną, ale tragiczną, najprawdopodobniej kiedyś ranną, przez co nie była już w stanie polować na swoje naturalne ofiary. To właśnie ta kontuzja mogła popchnąć ją w stronę ludzi. To częsty motyw w przypadku ludojadów. One nie rodzą się jako zabójcy ludzi, są do tego niejako zmuszone. Anderson w końcu ją wytropił po wielu dniach podążania jej śladem przez niebezpieczny teren. Nie był to czysty, szybki strzał. To było ciężko wyszarpane zakończenie rozdziału, który na długie miesiące sparaliżował cały region. W roku 1898 brytyjscy inżynierowie budowali most kolejowy nad rzeką Tsavo na terenie dzisiejszej Kenii. Miał być symbolem postępu, żelazną linią łączącą wybrzeże z interiorzem. Zamiast tego stał się szlakiem grozy, bo z wysokich afrykańskich traw wyszły dwa lwy inne niż wszystkie, jakie kiedykolwiek widziano. Nie ryczały, nie polowały jak reszta, skradały się w ciszy. Nocą wchodziły do obozów robotników, wyciągały ludzi z namiotów i znikały w ciemnościach. Robotnicy uciekali.
Budowa stanęła. Brytyjskie imperium, słynące z dyscypliny i porządku, nagle znalazło się na łasce dwóch drapieżników. Te lwy nie były zwyczajne. Po pierwsze, nie miały grzyw, co w blasku księżyca czyniło je jeszcze bardziej upiornymi. Po drugie, nie zabijały tylko po to, żeby przeżyć. Polowały z niepokojącą, skupioną determinacją. W ciągu 9 miesięcy zniknęły dziesiątki robotników. Jedni mówili o 30 ofiarach, inni twierdzili, że było ich ponad 100. Dokładna liczba do dziś jest przedmiotem sporów. Nie ma za to wątpliwości co do skali strachu, jaki wywołały. Lieutenant Colonel John Henry Patterson, odpowiedzialny za budowę linii kolejowej, potraktował to osobiście. Spędził całe tygodnie zastawiając pułapki, budując czatownie i czuwając nocami. Stało się z tego śmiertelne starcie na inteligencję i cierpliwość. W końcu zastrzelił oba lwy, po kilku nieudanych próbach i jednej sytuacji, z której ledwo uszedł z życiem. Kiedy wreszcie je zabił, ich ciała okazały się ogromne, a ich żołądki według relacji miały być wypełnione ludzkimi szczątkami. Lwy później wypchano i dziś można je zobaczyć w Field Museum w Chicago. Stojąc przed nimi, trudno uwierzyć, że te ciche, nieruchome eksponaty kiedyś wstrzymały wielki imperialny projekt, a jednak tak właśnie było.